Proszę bardzo.
Ja zwariuję.
No, słucham.
Ja zwariuję. Stefan, dlaczego to jest tak wszystko porozświetlane, no? Czy ty sobie nie zdajesz sprawy, ile to kosztuje? To jest dom, a nie jakiś Las Vegas.
Kobieto, czy ty nie rozumiesz, że ja potrzebuję światła? Ja chcę widzieć. W grobie będę miał ciemno, a tu chcę wszystko widzieć. Chociaż akurat na ciebie to nie muszę patrzeć, bo nic ciekawego to jest. <clears throat> Dobrze, nieważne, zmieńmy temat. Irena, chciałbym ci kogoś przedstawić.
Tak. Proszę.
Proszę bardzo, oto jest doktor Kukułka.
Świetnie.
Doktorze?
Kukułka.
Wspaniale. Wreszcie coś zrobisz ze swoimi wzdęciami.
Dla twojej wiadomości, doktor Kukułka jest z IPN-u.
Tak.
Proszę bardzo, doktorze.
Proszę pani, w archiwum dotarłem do porażających dokumentów, z których wynika, że od dnia ślubu do roku 89 donosiła pani na swojego męża swojej matce.
A to jakaś pomyłka.
Pomyłka? Mogę zobaczyć? Proszę bardzo, a czyje to są kulfony? Czyje to są kulfony? Kto napisał w słowie burza trzy błędy ortograficzne? Trzy błędy w czteroliterowym słowie, no. Proszę bardzo. Co ma znaczyć zdanie z 15 maja? Dziś dętka spała w kalesonach odwróconych tył naprzód. Po prostu ja spałem na brzuchu, a kalesony na plecach. Dlaczego napiszę o mnie dętka?
Bo to, proszę pana, tutaj chodziło o pana aktywność seksualną.
Dętka. Jak się chce, to i na samej feldze można daleko ujechać.
Donosiła pani na to, z kim i kiedy mąż wychodzi na piwo, czy wydaje pieniądze tylko na rzeczy potrzebne, jaki ma stosunek do teściowej, tak? Czy spłukuje po sobie wannę, czy opuszcza deskę, czy ogląda się za innymi babami, a może i chłopami, i tak dalej, i tak dalej.
Za coś takiego w czasie wojny ogolono by ci głowę.
Głowę? O, łeb, zwykły łeb, ogolono by ci łeb, ty niebieska szmato, ty! Przepraszam, ja prosto z biura.
Rozumiem, nerwowo jest. No i co ty na to?
To prawda. Ja się spotykałam z matką, ale Stefan, przecież mieszkaliśmy z matką w ogóle.
No to nic jeszcze nie tłumaczy.
Dobrze, ale dobrze, ale ja prowadziłam grę. Nikogo nie skrzywdziłam.
Nikogo? Jak twoja matka dowiedziała się od ciebie, kapusiu, że sobie kupiłem owiewkę do MZ-ki.
A, za 50 złotych.
Za 50 zł, tak. To za karę musiałem codziennie przez 3 godziny patrzeć, jak teściowa myje sobie zęby.
Tak długo?
Miała 3 pary, do mięsa, do ziemniaków i do surówek.
Dobrze, dobrze. Ja mam tutaj pokwitowania odebranych podarunków, prezentów, pieniędzy. Proszę bardzo.
Tak, tak.
O, szampon, mydło, papier toaletowy, perfumy, być może środki czystości i higieny intymnej.
Żebyś ty to chociaż używała. Leży do dzisiaj, stoi, zakurzone.
Proszę pana, pana żona miała dwie twarze.
Jakie dwie twarze? Dwie gęby miała! Nie nazywajmy szamba perfumerią.
Dobrze, proszę pani, czy w świetle zaistniałych faktów pani przyznaje się do współpracy z matką?
Tak, przyznaję się, ale przecież ja współpracę zerwałam.
Zerwałaś tylko dlatego, że w końcu na szczęście twoja matka nawiązała współpracę z grabarzem. Tak byś kapowała do dzisiaj.
Ale niech mi pani powie, jak do tego doszło? Jak? To znaczy co? To znaczy matka straszyła panią, że odbierze pani prawo jazdy?
Nie, panie doktorze, aż tak strasznie nie było, ale matka szantażowała mnie pewnym intymnym szczegółem.
Co pani pokazywała?
Dobrze. W czasie wieczoru panieńskiego miałam romans z zapaśnikiem z Kamerunu.
Gdzie leży Kamerun?
Obawiam się, że w Afryce.
Z Murzynem? To dlatego ciągle gasisz światło, żeby sobie przypomnieć, jak on wyglądał, tak? To dlatego mówiłaś o mnie, jak mówiła o mnie? Dętka, tak?
Tak jest. No więc, proszę pani, ja teraz wszystko rozumiem, czyli z tej perspektywy wszystko, co było potem, wydawało się pani małe i nieistotne.
No już tam, panie doktor.
Stąd ta dętka, tak.
No dajmy spokój już temu.
No i panie doktorze, co teraz ze mną będzie?
Proszę pani, nie może pełnić pani żadnych funkcji państwowych, może pani za to się rzucić w wir działalności charytatywnej.
Albo wiesz, co ci powiem? Idź nad rzekę i się rzuć w zwykły wir, ta afrykańska lafiryndo.
Stefan, ja wiem, że ty nie wybaczysz mi tych wszystkich donosów, ale wiesz co, ja mam taką propozycję. Ty się możesz zrewanżować za tego zapaśnika z Kamerunu.
A chciałabyś!
Ja w ogóle nie będę miała żadnych pretensji, najmniejszych.
A chciałabyś! A nie zrobię ci tej przyjemności! Nie pójdę do łóżka z Murzynem.
Panie Stefanie, mam rozwiązanie.
Tak?
Zapraszam panią na lustrację.
Dobra, już idźcie, wszystko mi już jedno.
Panie doktorze,